Fragment z Ewangelii Świętego Mateusza. Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego, opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Fragment Ewangelii na dzisiejszą niedzielę prowadzi nas do spotkania z taką wrażliwą postawą Samarytanina, który pomaga cierpiącemu człowiekowi. On, kiedy zobaczył leżącego przy drodze, wzruszył się głęboko, podszedł do niego, opatrzył rany, zalał je oliwą, potem wsadził na swoje zwierzę, zawiózł do gospody i pielęgnował. Nasze życie jest chodzeniem po różnych drogach tego świata. Nieraz znajdujemy się w miejscach, gdzie wręcz potrzeba miłości, zainteresowania bratem krzyczy do nas. Czy odpowiemy, czy zainteresujemy się? Biorąc nasz różaniec do rąk, uczymy się te dłonie otwierać na potrzeby brata. Napełniamy modlitwą nasze dłonie, przesuwając w nich paciorki różańca, ale nie zapominamy, że to jest początek tego, by te dłonie stały się mocnym oparciem, kiedy porzucony, zostawiony człowiek znajdzie konkretny czyn wsparcia. Wędrujemy razem z Maryją po drogach życia. Uczymy się być ludźmi o sercach wyczulonych na potrzeby ludzi. Maryja, która mówi do Jezusa na weselu, że nie mają już wina, pokazuje kierunek. Uczy bycia ludźmi o otwartych oczach, wrażliwym spojrzeniu, rękach gotowych do pomocy.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.